Cały postępowy świat obiegło zdjęcie z konferencji Partii Kaczystowskiej, na którym widać Kaczyńskiego, Szydło, Kuchcińskiego, Karczewskiego i Terleckiego. Na zdjęciu tym Kaczyński jest na środku. Potwierdza to tylko to, o czym mówiło się od dawna, że Kaczyński jest prezesem PiSu, partii, która wygrała wybory. Na szczęście są śmiałkowie, którzy nie godzą się z takim stanem rzeczy. To dzielni posłowie Platformy i Nowoczesnej, którzy nawet w święta są gotowi bronić demokracji, robiąc sobie selfie w sali posiedzeń Sejmu. To właśnie do nich ze świątecznym orędziem zwrócił się prezydent Polski Ludowej Bronisław Komorowski.
Można demonstrować tam, gdzie uzyskało się wcześniej zgodę od odpowiedniej władzy. W moim przekonaniu blokada Sejmu jest zjawiskiem nieprawdopodobnie groźnym. Powinna spotkać się ze zdecydowanym odporem opinii publicznej i to wszystkich sił politycznych, także i wszystkich środowisk dziennikarskich, jako zjawisko groźne dla polskiej demokracji. Można lubić albo nie lubić rządu, można lubić albo nie lubić parlamentu, można lubić albo nie lubić tego czy innego parlamentarzysty, ale trzeba szanować demokrację polską. Przejawem tej demokracji jest swobodne funkcjonowanie parlamentu. W tym wypadku próbowano i na pewien czas skutecznie ubezwłasnowolnić serce polskiej demokracji. To jest rzecz absolutnie nie do zaakceptowania. W moim przekonaniu wymaga to także ostrych decyzji i reakcji ze strony władzy wykonawczej w Polsce.
Oczywiście jedyną legalną władzą wykonawczą w Polsce Ludowej jest demokratyczna opozycja, która blokując Sejm blokuje nielegalną blokadę, którą mogliby zrobić kaczystowscy uzurpatorzy i podżegacze wojenni. Na taką blokadę nie ma zgody ludu pracującego miast i WSI. By żyło się lepiej. By żyło się lepiej wszystkim.